Jeżeli w tym roku chcesz zacząć prowadzić dziennik lub szukasz inspiracji, co możesz w nim zapisywać, ten filmik jest dla Ciebie. Dzień dobry wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale, z tej strony Patrycja i dzisiaj przychodzę do Was z bardzo wyczekiwanym filmem, a mianowicie z przewodnikiem po dziennikach, po journalach, od czego zacząć, co w nim zapisywać, gdzie kupić odpowiedni zeszyt. Podzielę się z Wami wszystkimi moimi tipami, jak ja postrzegam prowadzenie pamiętnika, bo uważam, że każdy powinien chociaż spróbować prowadzić taki dziennik, bo jest to zeszyt, który zmienił moje życie, który pomaga mi na co dzień poukładać swoje myśli, przelać emocje na kartkę i jest to mój taki comfort space. Dlatego jeżeli nie prowadzicie jeszcze dziennika, a chcecie zacząć go prowadzić, no to ten filmik jest dla Was, ale jeżeli już macie taki dziennik, to również zapraszam do oglądania, ponieważ podzielę się z Wami moimi stronami, inspiracjami, co w nim zapisywać. Może weźmiecie ode mnie pomysł i coś zmienicie w swoim dzienniku. Oczywiście ja uważam, że nie ma żadnej konkretnej jednej zasady, żeby prowadzić ten dziennik. Każdy powinien to robić tak, jak to czuje. Nie będę też mówić o konkretnych manifestacjach, tylko chciałam zrobić taki tutorial, jak zacząć, pomysły na formułki, pomysły na strony, ale bez zbędnego przedłużania zapraszam do filmiku. By the way, jest to ostatni filmik, który nagrywam w moim pokoju we Włoszech. Następne filmiki już będą z mojego domu w Polsce. Ja pamiętniki prowadzę od nie pamiętam kiedy. Takie pierwsze wspomnienia kojarzą mi się, jak oglądałam Violettę, która sama posiadała taki różowy pamiętnik w kwiatki i wtedy poczułam się taka zainspirowana, że też bym chciała takie coś robić, ponieważ ja byłam dosyć zamkniętym dzieckiem, bardzo dużo trenowałam, jeździłam na treningi i jak dzieci chodziły na podwórko się bawić, to ja jeździłam na treningi. Jestem też introwertykiem i ciężko mi jest się przed kimś otworzyć. Potrzebuję dużo czasu, żeby komuś zaufać, żeby komuś się wygadać, więc jak miałam te dwanaście lat, miałam bardzo duży problem z rozmawianiem o swoich emocjach, dlatego wtedy bardziej tak świadomie zaczęłam prowadzić journal, bo ja miałam zawsze jakiś zeszyt, w którym pisałam drogi pamiętniczku, ale właśnie ta Violetta zainspirowała mnie do prowadzenia jednego dziennika, w którym będę pisać o moich emocjach, inspiracjach i pozwoliło mi to w tym czasie, kiedy byłam najbardziej samotna, wylać swoje myśli na kartkę i zaczęłam to traktować jako miejsce, gdzie mogę też się wyżalić. Teraz mam cudownych rodziców, mam cudownych przyjaciół, z którymi mogę rozmawiać o swoich emocjach, ale jednak cały czas potrzebuję właśnie tego miejsca, gdzie ja mogę wszystko przelać, nie zostanę oceniona, nikt mi tego nie skomentuje, po prostu tak wszystko z siebie wyrzucić. Ja jestem też taką duszą romantyczną, więc ja bardzo lubię właśnie prowadzić takie dzienniki, rysować, bardzo interesuję się artystycznymi rzeczami i chyba dlatego też nie mam takiej jednej konkretnej zasady prowadzenia go, bo jak mam jakiś pomysł, inspirację, to po prostu nie analizuję tego, dlatego to jest mój taki background, jeżeli chodzi o journaling. Jedyne co, to miałam problem ze systematycznością w gimnazjum, w podstawówce, teraz to się zmieniło, ale też właśnie się podzielę moimi poradami, co robić, żeby pisać w tym dzienniku systematycznie. I przejdziemy właśnie może do mojego zeszytu. Jest to już mój taki drugi albo trzeci journal, który wypełniam w całości. Postanowiłam, że bardziej w niego zainwestuję i jest to zeszyt marki Leuchtturm. Możecie je kupić w różnych sklepach plastycznych, artystycznych. Jest to taki zwykły zeszyt w kropki, ma numerowane strony No i jakościowo jest świetny, on się też fajnie sprawdzi do bullet journala. Wzięłam go w takim kolorze brązowym i ja go prowadzę jakoś rok, więc jeszcze trochę mi tutaj zostało, ale powoli oglądam się za nowym zeszytem, ale w nim właśnie zapisuję wszystkie moje wspomnienia, piszę, rysuję, wklejam jakieś zdjęcia. I tutaj pierwszy tip. Wiem, że dużo osób mówi: weź randomowy zeszyt i po prostu zacznij w nim pisać. Według mnie tak nie jest. Zeszyt, który wybieracie jako pamiętnik, powinien Wam się podobać, powinien być estetyczny, powinien być to taki zeszyt, po który chcielibyście sięgać, bo jeżeli nie będzie Ci się podobać okładka, wnętrze, no to nie będziesz z niego korzystać regularnie, bo będzie Ci się, nie wiem, źle kojarzył, że ma linie, a nie kropki, jak zawsze chciałeś. Zrób mały research. Na początku możesz pójść do Tigera, do Action, tam jest bardzo duży wybór zeszytów w kropki, mają super okładki i cenowo jest bardzo przystępnie. Ja bardzo polecam ten zeszyt z Leuchtturma. Przetrwał on bardzo dużo i jestem z niego zadowolona, jest bardzo estetyczny i właśnie bardzo dobrze mi się po niego sięga. Ale jak mówiłam na początku, nie musicie płacić nie wiadomo ile pieniędzy. Ważne, żeby ten zeszyt Wam się podobał. Jeżeli jesteście perfekcjonistami jak ja, zdarzy mi się czasem skreślić coś w tym dzienniku, ale ja staram się go prowadzić bardziej estetycznie. Tutaj też zależy od Was. Niektórzy nie mają problemu, żeby skreślać, żeby tutaj coś zamazać. To mi się też zdarzy i nie poddaję się po tym, jak mi coś nie wyjdzie. Ja aktualnie przechodzę fazę, że piszę tylko jednym czarnym cienkopisem z marki Micron. Czasem dodaję jakieś naklejki, tasiemki, ale ja bardzo lubię rysować takie line arty, przyklejać jakieś kwiatuszki, tasiemki. Więc ja jestem osobą, która stara się prowadzić go estetycznie, ale też już doszłam do wniosku, że jak coś nie wyjdzie, to nic. To nie jest znak, żeby zaczynać nowy dziennik. Wystarczy skreślić i pisać dalej, bo właśnie kiedyś miałam z tym problem, że jak mi coś nie wyszło, to już chowałam ten dziennik gdzieś głęboko i już do niego nie wracałam. Błędy popełnia każdy i ważne jest, żeby się nie poddawać, ale rozumiem perfekcjonistów, łączę się z wami w bólu, ale damy radę, bo ten dziennik jest dla nas. Powinien on być taką naszą prywatnością, bo nikt inny oprócz was tego nie zobaczy. Jednak jeżeli dopiero zaczynacie i totalnie nie macie pomysłów, czym możecie pisać, jak w ogóle wpaść w taki nawyk pisania w dzienniku, fajnie się sprawdzą dzienniki typu five minute Journal. Ja posiadam takie dwa prowadzone dzienniki. Pierwszy to jest właśnie ten viralowy five minute Journal. Ja go dostałam z marki Intelligent Change. Aktualnie z niego nie korzystam aż tak, ale pamiętam, że jak wyrabiałam sobie taki nawyk, żeby pisać w dzienniku codziennie, to przez pół roku codziennie sobie uzupełniałam właśnie ten five minute Journal. To już jest mój drugi five minute Journal. Pierwszy zapełniłam w całości, ale ten zeszyt polega na tym, jak z samej nazwy wynika, że codziennie poświęcacie pięć minut, żeby uzupełnić pięć formułek. Na samej górze zawsze macie datę do uzupełnienia, cytat i pięć formułek, trzy poranne, dwie wieczorne. Poranne to są I'm grateful for, what would make today great, daily affirmation i wieczorne highlights of the day i what did I learn today. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajne na początek. Wiem, że w Tigerze, w innych takich sklepach też możecie kupić five minute Journal z inną okładką, z innym wnętrzem i uważam, że to jest fajny dziennik na początek, żeby wpaść w nawyk, wpaść w rutynę i doceniać właśnie te najmniejsze rzeczy, małe kroczki i on będzie na pewno fajną inspiracją do prowadzenia potem swojego pustego dziennika.
Raz w paczce P R-owej z firmy Jaśnie Plan dostałam taki zeszyt Jaśnie Myśli i on polega mniej więcej na tym samym co five Minute Journal, tylko zamiast pięciu formułek na dzień macie bardziej takie spersonalizowane pytania, które pozwolą Wam poznać siebie. Jest bardzo estetyczny, jest to polska marka. I na samym początku macie tutaj informację, że Jaśnie Myśli to sto dwadzieścia osiem pytań, które warto sobie zadać, aby zrozumieć siebie. Przed Tobą. Czym są jaśnie myśli? Przewodnik po Twoich myślach, co zyskasz, jak korzystać na dobry początek i formułki są w tematykach takich jak własne ja, emocje, rodzina, miłość, relacje, wartości, praca i rozwój. Jest on stworzony po to, żeby lepiej zrozumieć siebie, swoje motywacje i przekonania oraz z zaciekawieniem przyjrzeć się tematom, które na co dzień mogą umykać. Temu, jak wygląda Twoje życie, relacje, jakie są Twoje wartości i w jakim stopniu żyjesz zgodnie z nimi. Pisanie to dobry sposób na porządki. Pisząc jesteśmy w stanie wyrazić nasze myśli i pragnienia dużo klarowniej. To, co zapisane, nie ucieka. Więc wydaje mi się, że jeżeli nie macie ochoty pisać w tym dzienniku takich formułek, rysować, to ten zeszyt idealnie Wam się sprawdzi, bo on ma takie same zamiary jak właśnie prowadzenie dziennika. Ja tutaj w zależności od mojego humoru czasem sobie uzupełniam jedną, dwie formułki dziennie, ale mówię, że takie możliwości też są, bo chciałabym pokazać, że dla każdego coś się znajdzie. Inną opcją prowadzenia dziennika jest też prowadzenie dziennika na telefonie, na komputerze, nawet w notatkach w telefonie. Jeżeli nie jest to Wasz pierwszy raz na moim kanale, to wiecie, że uwielbiam aplikację Notion i w takiej aplikacji właśnie też możecie prowadzić swój dziennik. Stworzyłam taki template, który udostępnię Wam w opisie. Jesteście fanem prowadzenia notatek dziennika w formie elektronicznej, to właśnie mam taką stronę jak twenty twenty-four Dream Life i tutaj mamy taką stronę, gdzie mamy cztery kategorie jak Body, Mind, Purpose i Manifest, a pod spodem mamy Weekly Task That Spark Joy. I możemy sobie tutaj zapisać w wymarzonym życiu ja. Things that make me happy when I feel low, I know I can count on these things to recover. W stronę Body mam tutaj jedną afirmację i pytanie, jak wygląda moja idealna relacja z moim ciałem. Mind, kolejna afirmacja. Co mogę zrobić dzisiaj, żeby przybliżyło mnie to do moich celów? Jak mogę się rozwijać? Jak mogę priorytetyzować moje healing? Mam tutaj dużo pytań, formułek, stron do manifestacji. Czy możecie stworzyć sobie taką stronę z miesięcznymi refleksjami? Tutaj mam taki wzór, gdzie mamy refleksję, co dawało nam energię, co zabierało nam energię, temat, intencje na kolejny miesiąc. Lub właśnie możecie sobie zrobić jakąś tabelkę ze wspomnieniami, Q and A, list, napisać list do samej siebie, albo po prostu tworzyć jedną stronę na ten dzień i pisać, jak się czuliście. Więc wydaje mi się, że to też jest taka fajna opcja. Jeżeli ktoś mi mówi, że journaling nie jest dla niego, to wydaje mi się, że nie próbował kilka form. Warto jest właśnie przetestować, czy to pusty zeszyt, czy to zeszyt five Minute Journal, czy prowadzić taki pamiętnik elektronicznie. Możliwości jest mnóstwo i jestem przekonana, że każdy znajdzie coś dla siebie. Dobra, ale tak naprawdę po co nam jest ten journal? Wspominałam o tym, że jest to miejsce, w którym mogę przelać moje emocje na kartkę, zreflektować się nad swoim życiem, nad swoim dniem. Łatwiej mi rozpoznać emocje, jakie faktycznie emocje czuję i faktycznie na początku, kiedy prowadzicie ten dziennik, może wydawać Wam się to cringe'owe, gdy piszecie: drogi pamiętniczku, czuj się tak i tak, to mogło spowodować to i to, ale uwierzcie mi, po jakimś czasie się do tego przyzwyczaicie Jakbym miała to porównać, jak piszę w moim dzienniku, to jest takie coś, jakbym pisała update mojej przyjaciółce, co się dzieje, co się ostatnio wydarzyło. To sprawiło u mnie uśmiech na twarzy. Czasem jak potrzebuję, idę do kawiarni, jak z przyjaciółką, tylko z moim dziennikiem siadam i piszę po prostu o moich emocjach, o moim życiu. I jak ja mam problem z zaufaniem komuś i wygadaniem się komuś, tak samo jest z journalem na początku. Trudno jest tak z dnia na dzień wyżalić wszystkie swoje emocje na jedną kartkę, więc dajcie sobie czas, zaufajcie procesowi i nie poddawajcie się. Faktycznie, jeżeli to wam nie sprawia totalnie przyjemności, no to nie ma co robić na siłę, ale uważam, że nie ma co zniechęcać się tak po dwóch, trzech dniach pisania, bo mówię, trudno jest zaufać drugiej osobie w trzy dni, tak samo trudno zaufać sobie, journalowi i trzeba właśnie tak poznać siebie, swój styl pisania, o czym lubimy pisać, o czym nie lubimy pisać, czy lepiej sprawdzają nam się formułki z Pinteresta, czy lepiej go with the flow. Dajcie po prostu sobie czas, a uwierzcie mi, dzięki temu poznacie lepiej siebie, poznacie swoje wartości. Tak właśnie jak jest napisane w tym Jaśnie Myśli Planer, w każdej chwili możesz wrócić do swoich myśli, przeanalizować kilka spraw, coś dopisać. Dzięki właśnie pamiętnikowi lepiej zrozumiemy siebie, swoje wartości życiowe. Możemy uporządkować swoje plany, marzenia, pomyśleć, czego tak naprawdę chcemy. Zbudujemy takie fundamenty na nasze plany i pomysły. Możecie sobie zapisać właśnie wizję waszego wymarzonego życia. I będzie to taka fajna pamiątka, ponieważ stworzycie taki zapis myśli, do którego możecie wracać. Docenicie to po latach, zobaczycie, jak się zmieniliście na przestrzeni czasu, sprawdzicie, jak zmieniły się wasze wartości, poglądy na temat życia, którą ścieżkę wybraliście, czy zrealizowaliście swoje plany, marzenia. Nie bójcie się marzyć wysoko, pisząc w dzienniku, nie bójcie się być marzycielami, nie bójcie się być szczerym samym ze sobą, bo dziennik właśnie ma wam pomóc w poznawaniu siebie i w uwierzeniu w swoje możliwości. I ja wam mogę dać moje zasady co do journala, ale koniec końców to jest wasz dziennik i wy powinniście ułożyć sami sobie zasady. Rób to po swojemu, zapisuj to, co ty chcesz. Pisz kiedy i ile chcesz. Ja zazwyczaj nie mam takiej konkretnej pory dnia, w którym piszę. Jeżeli się obudzę z jakimś snem, którym chcę zapamiętać, albo jeżeli czuję się przytłoczona, to piszę rano, ale jeżeli wieczorem mam ochotę się wyżalić, bo źle mi minął dzień, to piszę wieczorem. Jeżeli w ciągu dnia coś się wydarzy, bo noszę go przy sobie, no i też na sam początek polecam nosić zeszyt ze sobą wszędzie, bo w każdym momencie, kiedy sobie o nim przypomnicie, możecie go sobie wyciągnąć i zapisać chociaż jedno zdanie. Ale wracając, nie mam żadnych zasad, ile powinnam pisać. Zapisuję wszystko, co mi przychodzi do głowy, nie piszę tylko o tym, jak mi minął dzień. Zapisuję różne formułki z Pinteresta, rysuję, zapisuję jakieś wspomnienia, ale też właśnie dla mnie ważne jest to, żeby to było takie moje prywatne miejsce, żeby nikt do niego nie zaglądał, ale naprawdę trzeba czasem odpuścić wszystkie nasze oczekiwania dotyczące dziennika. Zdarza mi się, że napiszę: zjadam dobre lody, zjadam dobrą kanapkę, poszłam na spoko obiad, czy obudziłam się, poszłam na spacer i wdepłam w kałużę. Zapiszcie sobie swój ulubiony przepis na owsiankę. Dziennik nie musi być idealny pod każdym względem i trzeba odpuścić czasem właśnie te oczekiwania. No jakby on jest dla nas, więc róbcie z nim co chcecie. Każdy może mieć inne powody do prowadzenia dziennika. U mnie to jest właśnie poznawanie siebie, wylewanie swoich emocji na kartkę, a dla niektórych może być to forma manifestacji, wspomnień. Niektórzy mają dwa dzienniki, jeden do manifestacji, jeden do wspomnień. Możecie prowadzić bullet journal, czyli taki planer, kalendarz, kontrola celów, nawyków, motywacja.
Albo możecie prowadzić to wszystko w jednym, jak Wam tylko wygodnie i co Wam się sprawdza najlepiej. Też staram się podzielić z Wami poradami, jak systematycznie prowadzić ten dziennik, jak się nie poddawać. To właśnie moją formą motywacji jest takie coś, żeby nie czuć na sobie presji. Czasem zapiszę sobie jedno zdanie, czasem zapiszę sobie trzy strony. Ja akurat od stycznia wyznaczyłam sobie cel, żeby codziennie zapisywać chociaż jedną stronę, ale ja już prowadzę dziennik od dawna, więc widzę, ile mi to pomaga. Jeżeli nie wiecie, o czym pisać, zapiszcie sobie jedno zdanie. Może z tego wyjdzie jakieś drugie zdanie i nagle poczujecie jakąś passę, że będziecie pisać dziesięć minut bez przerwy. Więc na początek nie czujcie tej presji, zacznijcie od małych kroczków, jedno zdanie, trzy formułki z Pinteresta, albo właśnie kupcie coś w stylu five minute journal i poświęćcie te pięć minut dziennie na pisanie dziennika. Możecie sobie też ustawić alarm w telefonie na piętnaście minut. W momencie ustawienia alarmu odstawiacie telefon i piszecie przez piętnaście minut o tym, jak wam minął dzień, o tym, jak się czujecie, co się wydarzyło, co zjedliście, z kim się zobaczyliście, co się wydarzyło w szkole, co się wydarzyło w pracy, na studiach i nagle nie poczujecie, kiedy minęło wam to piętnaście minut, a będziecie mieli taką świadomość, że wyżaliliście się komuś i że udało wam się właśnie dzisiaj pisać w dzienniku. Mam też listę takich tematycznych stron, które możecie stworzyć i teraz się z wami nią podzielę. Ja jeszcze nie zrobiłam wszystkich tych rzeczy, bo jest ich za dużo, ale to świadczy o tym, że tych możliwości jest mnóstwo, a ja też właśnie czasem lubię tak artystycznie sobie posiedzieć i nawet nie przelewać emocjonalnie o tym, jak się czuję, tylko po prostu sobie tak bezintencjonalnie rysować. Jak się dziś czuję, co mogę poprawić? Lista faworytów, strona taka wejściowa, welcoming page, ulubione playlisty, cele i marzenia, track waszych projektów, celów, miejsca, w których byliście lub miejsca, do których chcecie pojechać, cytaty ulubionego autora, list do samej siebie z przyszłości, napisz wiersz, książki do przeczytania, opisz swoje traumy, złe doświadczenia, zaplanuj coś, zaplanuj filmy, podróże, swoje wymarzone życie, manifestacje, lista rzeczy, którą kochasz, lista rzeczy, które chcesz się nauczyć, lista rzeczy, które pozwalają ci być kreatywnym, kontrolowanie nawyków, wydatków, takie tabelki, co sprawia, że jestem szczęśliwa, jakieś challenge, na przykład Minimalist Challenge, Journal Challenge, lekcje, których się nauczyłaś, opisz swoje ulubione wspomnienia, z czego jesteś najbardziej dumny, najlepsze decyzje, jakie podjąłeś, rzeczy, które ci nie wyszły i co możesz zrobić, żeby wyszły następnym razem. Opisz siebie w pięciu słowach, cechy charakteru, które sprawiają, że jesteś tobą, lista rzeczy, po których czujesz się lepiej, pomysły na solo dates, energy givers i energy takers, czego się boisz, co cię motywuje, nawyki, które chcę wprowadzić i nawyki, które chcę odpuścić, cele na dany miesiąc, na dany tydzień, na dany dzień, właśnie takie podsumowanie tygodnia, miesiąca, czy na przykład listy wdzięczności. Więc tych pomysłów do prowadzenia pamiętnika jest mnóstwo i największą stroną, jeżeli chodzi o inspirację, do tego jest oczywiście Pinterest, to jest moja ulubiona aplikacja. Nikt tam was nie ocenia, macie mnóstwo inspiracji. Jeżeli miałabym jeszcze dać jedną taką poradę dotyczącą dziennika, to jest traktuj to jako safe space i nie uciekaj od emocji. Nie bój się pisać o tym, jak faktycznie się czujesz, nie bój się być sobą, nie bój się być szczerym samym ze sobą i pisz o tym, po czym czujesz się lepiej, albo co pozwoli ci się zreflektować na tych gorszych momentach. W tych gorszych doświadczeniach, jak coś zapiszesz, możesz wynieść z tego bardzo dużo lekcji i według mnie warto jest po prostu spróbować.
Także chciałam Wam powiedzieć o takich konkretach, chociaż troszkę się rozgadałam, ale mam nadzieję, że kogoś tym filmikiem zainspirowałam. Nie mówiłam tutaj o przyborach, których używam. Uważam, że nie ma co wydawać na samym początku nie wiadomo ile pieniędzy na jakieś cienkopisy, markery. Staram się prowadzić mój dziennik jednym kolorem, czyli czarnym cienkopisem i dlatego właśnie sobie rysuję jakimiś markerami czy tam tasiemkami. Ale tutaj chciałam Wam powiedzieć właśnie o takich moich sposobach na journaling, jak zacząć, o czym pisać. Także jeżeli zmotywowałam Was do zaczęcia prowadzenia swojego dziennika, jest mi naprawdę bardzo miło. A w komentarzu, jeżeli dotarłeś do tego momentu, możesz napisać, czy już prowadzisz dziennik, czy właśnie chcesz dopiero zacząć, o czym Ty lubisz pisać i co Cię inspiruje do prowadzenia takiego pamiętnika. A ja się będę z Wami żegnać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Będę bardzo wdzięczna, jeżeli zostawisz subskrypcję i łapkę w górę. Możesz też wpaść na mojego Instagrama i TikToka, gdzie często wrzucam inspiracje do dziennika, moje formułki, pomysły na strony i nie tylko. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia i cześć!